Cześć wszystkim, tu Wera. Witam Was na moim kanale w kolejnym filmiku. Tym razem będziemy zwiedzać Weronę i pokażę Wam najciekawsze miejsca. Miejsca, które warto odwiedzić i którym niekoniecznie trzeba poświęcać czas. Także zapraszam. Przyjechał do mnie wczoraj Kacper i właśnie z nim zwiedzam Weronę. Jesteśmy przy Giardino Giusti, które znajdują się przy ulicy o takiej samej nazwie. Są to ogrody, które są przepiękne, niestety teraz są remontowane, więc no nie można tam wejść do środka, ale one przepięknie wyglądają, jak jest słoneczna pogoda, także tutaj można przyjść. Koszt to, z tego co pamiętam, ulgowy bilet 7 euro. <laughs> 7 euro, a dla dorosłych około 10, jeśli się nie mylę. A my idziemy dalej. Wchodzimy na wzgórze Świętego Piotra. Jesteśmy teraz w parku, który będziecie widzieć, jak będziecie wchodzić tutaj po swojej lewej stronie. Warto tutaj zajrzeć. Jeszcze jak była lepsza pogoda, to przychodziłam tutaj sobie nawet rozłożyć koc na tej zieleni i coś sobie poczytać. Także naprawdę piękne miejsce i przepiękny widok, ale ładniejszy jest wyżej. Także zaraz Wam go pokażę. Dotarliśmy na wzgórze Świętego Piotra, gdzie znajduje się Castel San Pietro, czyli zamek Świętego Piotra. Kiedyś należał do rodziny Visconti, teraz część z niego jest przebudowywana. Rozciąga się stąd przepiękny widok na całą Weronę. Pierwszy raz byłam tutaj, kiedy było ciemno i widok był niesamowity, kiedy te wszystkie światełka były w mieście i będziecie mogli to podziwiać, jeśli tutaj przyjdziecie, kiedy będzie ciemno. Natomiast też polecam tutaj przyjść na przykład na zachód słońca, bo też jest przepiękny. Także idziemy dalej.
Jeśli nie chciałoby Wam się wchodzić na górę albo no Wasze jakieś okoliczności życiowe by na to nie pozwalały, to tutaj jest kolejka, tak zwana funicolare, którą możecie albo wjechać, albo zjechać za 1 euro, z tego co widzicie. Także to takie info, że tam możecie się do niej dostać. Kiedy schodzicie z zamku, bo wejście i zejście jest tutaj. I kiedy stamtąd zejdziecie, to trafiacie na najstarszy most w Weronie, most Świętego Piotra, z którego też rozpościera się przepiękny widok na Adygę, rzekę, która ma ponad 400 kilometrów. Także taka ciekawostka. Jest już tutaj świąteczny jarmark, także to też miłe dla oka i dla waszych podniebień. <laughs> A już Kacper coś wyczaja, pewnie będzie kupowane. Jesteśmy teraz z tyłu przepięknego kościoła, czyli katedry w Weronie. To jest Duomo di Verona. Według mnie od tyłu jest o wiele piękniejszy ten kościół niż z przodu. Robi o wiele większe wrażenie. Wejście jest po tej stronie. O tutaj. <laughs> Jeśli chcecie ten kościół zwiedzić, to wejście jest tutaj. Kosztuje około, z tego co pamiętam, 3 euro. Także tutaj możecie go sobie zwiedzać. Natomiast jeśli jest akurat w środku msza, to możecie do tego kościoła wejść za darmo. No, według mnie naprawdę piękne miejsce. Tam widać jeszcze kawałek Duomo. Jeśli przejdziecie się tą ulicą Via Duomo, to możecie trafić do kościoła Świętej Anastazji. Według mnie jest to kościół, który naprawdę jest wart odwiedzenia. Też wejście kosztuje 3 euro, ale jeśli, z tego co pamiętam, kupicie jeden bilet na wszystkie takie najważniejsze kościoły w Weronie, czyli jeszcze Bazylikę Świętego Zenona, to chyba płacicie 6 euro za jeden bilet, także to się akurat opłaca. No, kościół jest przepiękny i tutaj takie info jeszcze, bardzo ekskluzywny hotel, w którym zawsze śpią wszystkie gwiazdy, jakie przyjeżdżają do Werony. W środku wrażenie robi najbardziej sufit. Można sobie wejść do tej bazyliki.
Tylko właściwie po to, żeby zobaczyć sufit. Ołtarz jest zasłonięty, trzeba tam kupić bilet, ale tak to możecie. Jest. Kacper, czekam na ciebie. No i co? Co wyczytałeś?
A nic, ma jakąś imprezę sylwestrową za 170 euro od osoby.
No, więc zapraszamy do Werony. Jednak okazało się, że ten bilet obejmuje 4 kościoły, bo jeszcze zapomniałam o kościele San Fermo. Też go potem wam pokażę. Także macie świętą Anastazję, czyli ten kościół, świętego Zenona. Tam nie będziemy iść, no bo jest kawałek, a ten kościół no i tak jest zamknięty, nie można tam sobie tak po prostu wejść. Także nie będziemy szli w tamtym kierunku, ale ten kościół wygląda tak. Ja tam w środku nigdy nie byłam, także nie wypowiadam się, jak jest w środku. Duomo, no i jeszcze San Fermo. I kościół, w sensie bilet do jednego kosztuje 3 euro, a do 4 6, także według mnie to się opłaca. Idziemy sobie z Kacprem randomową uliczką w Weronie i nagle za nami, odsłoń Kacper, o tamta pani, co jest przy tej wystawie z tymi czterema panami, to jest Whoopi Goldberg.
No. Jasnymi dreadami. Tak, ta pani z tych wszystkich komedii fajnych.
Jakby... I tak idziemy i tak... Co? Dam wam jej zdjęcie tutaj zaraz, bo z nazwiska jakby pewnie jej nie kojarzycie,
She is brilliant, she's funny, she's an enormous talent, she's an Oscar-winning actress, a Broadway superstar, and we have her. Please join us in welcoming Whoopi Goldberg!
ale jak ją zobaczycie, o, tutaj idzie.
O, tam idzie.
<laughs> Co? Nie mogę. Co? O, she's there.
<laughs> Okej, let's leave this place.
Okej. W domu Julii jeszcze nie byliśmy, ale tutaj jest dom Romea. Jednak on nie jest otwarty, bo już tutaj mieszka jakaś inna rodzina. Ale to taka ciekawostka, jakby ktoś chciał i nie wiem, chciałby się podpisać. Tutaj to są wszystko jakieś podpisy miłosne i tak dalej. Także jakby ktoś chciał po prostu tutaj podejść, to zapraszam. A my niedaleko domu Romea mamy cmentarz rodziny La Scala, która była bardzo znacząca w Weronie. Mamy wiele sarkofagów. Niestety wejście tam jest zabronione. Ale myślę, że z zewnątrz...
A tutaj przy tym cmentarzu jest jarmark świąteczny. Otwiera się jakoś pod koniec listopada i trwa chyba do połowy stycznia, jakoś tak, z tego co mi się kojarzy. Bardzo fajne miejsce, bardzo dużo różnych rzeczy. Można, akurat jak w tym czasie będziecie w Weronie, to coś fajnego można sobie przywieźć. Jesteśmy przy Piazza delle Erbe, to jest najstarszy plac w Weronie. Widzicie tam dalej lwa weneckiego, kiedy Werona była pod panowaniem Wenecji. To właśnie taka pozostałość po tym okresie. No, plac słynie głównie z targu, który widzicie po tej stronie. Można sobie tutaj przysiąść w kawiarenkach, odpocząć. Także jest naprawdę miło. Kiedy przechodzicie sobie właśnie od placu delle Erbe, to tutaj idziecie kawałek, skręcacie w prawo, w uliczkę, gdzie na rogu jest New Balance i zaraz trafimy do baru, gdzie jest najlepszy na świecie drink, który nazywa się Aperol. Kosztuje 3 euro, to jest w przeliczeniu około 15 zł i po prostu nigdy nie piłam.
Nie, no nie 15, 13.
No ale dobra, już tak zaokrąglając, już tak kompletnie do najwyższego przelicznika kantorowego, no to jest około maksymalnie 15 zł i po prostu to jest najlepszy Aperol, jaki piłam. Także idziemy. Mijacie tutaj te wszystkie bary i siadacie przy tych plastikowych stoliczkach. Aperol wygląda tak, może tego tak nie widać, ale ten kieliszek jest naprawdę duży. Zawsze z Aperolem dostajecie takie chipsiki. No, słyszałam, że niektórzy mówią, że trzeba za nie dodatkowo płacić i że mogą je wam doliczyć do rachunku. No, to nie jest prawda. We Włoszech właściwie w każdym barze dostajecie taką przegryzkę. Mogą nią być chipsy, albo popcorn, albo orzeszki, albo wszystko naraz. Jak już bar jest lepszy, to właśnie dostajecie wszystko naraz i sobie po prostu przegryzacie. I to nie jest w żaden sposób doliczane do rachunku. Także Jak nazywa się to miejsce? Tutaj nigdzie nie widzę nazwy, ale w każdym razie łatwo bardzo do niego trafić. Także
Osteria. Osteria, tak tam jest napisane.
Osteria, ale to jest generalnie taka nazwa ogólna. Ale to nie, no ale łatwo trafić po prostu tutaj. Także zapraszam. Dobra, jesteśmy już po naszym aperolu. Kacper, co sądzisz o prawdziwym włoskim aperolu?
Był przepyszny, naprawdę. Polecam wam Aperol tylko we Włoszech, bo jest prawdziwy, nieoszukany i bardzo go...
Czuć?
Tak, bardzo go czuć i nie oszukują.
Okej, no to super. Także jak aperol, to tylko tam. Łatwo znajdziecie, bo tak jak mówiłam, New Balance, tam jest Piazza delle Erbe, także wystarczy wejść w taką małą uliczkę i już. Jesteśmy teraz w Castelvecchio, czyli w tłumaczeniu Zamek Stary. Zamek, który był posiadłością Can Grande della Scara, jego grób widzieliśmy wcześniej. Zaprojektowany przez Carlo Scarpę, którego wystawę widzimy tutaj. Teraz można tutaj wejść, chyba w pierwszą niedzielę miesiąca jest niższa cena. Ja tutaj jeszcze nie byłam, ale tam dalej jest przepiękny most, gdzie możecie naprawdę podziwiać Weronę z innej perspektywy i porobić fajne zdjęcia. Także chodźmy. Tam jest Piazza Bra, a tutaj macie najlepsze lody w Weronie, Savoia. No myślę, że ta kolejka nie jest przypadkowa, one rzeczywiście są najlepsze i są naprawdę tanie, bo za 3 gałki, w sensie za 3 euro możecie mieć 3 gałki. To jest cennik. I naprawdę są przepyszne. Przyszliśmy szybko do włoskiego Maka tylko obczaić, co jest, żeby Kacper się dowiedział, co jest we włoskim McDonaldzie. Także możecie obczaić razem z nami, jakie są tutaj nowości. O, na przykład Co?
O! O, to fajnie wygląda. Taki kubek, nie ma go w Polsce na pewno. I te fryteczki.
Tak, te fryteczki, od razu powiem, one są, mogę powiedzieć z czystym sumieniem, obrzydliwe. Bo macie do wyboru albo z cheddarem, albo to jeszcze cheddar i bacon. <laughs> I bacon, ale po prostu one są, no nie smakują w ogóle.
Aha.
Jakby nie polecam ich, ale jak chcecie spróbować, no to na spółę z kimś można. Są to na przykład nowe McFlurry, na przykład to są baci, to są takie typowe włoskie czekoladki, one są tylko we Włoszech, także na pewno polecam spróbować tego.
Eurosaver. A tutaj są jakieś tanie sałateczki, McCafe, o.
Tak, jest też większy wybór sałatek niż w Polsce, także no.
O, i tu są też kanapeczki, których nie ma w Polsce.
Tak, i nawet jest coś, czego nie ma w Polsce, czyli ten burger bezglutenowy. Także jak ktoś nie lubi glutenu albo jest uczulony na gluten, to może sobie tutaj zjeść.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Już.
Jesteśmy teraz na najsłynniejszym placu w Weronie, czyli Piazza Bra. Znajduje się tutaj, myślę, obiekt wszystkich pocztówek i magnesów z Werony, czyli Arena, która była miejscem walk gladiatorów i tak dalej. Coś takiego jak Koloseum w Rzymie, tylko że no odrobinę mniejsze. Mieściło około 30 tysięcy osób. Teraz arena jest głównie obiektem różnych koncertów, oper. Naprawdę polecam tutaj przyjść w pierwszą niedzielę miesiąca, kiedy wstęp macie za 1 euro. Wtedy warto ją zobaczyć od środka. Ale jeśli przyjedziecie tutaj nie w pierwszą niedzielę miesiąca, to możecie, myślę, ją pominąć, bo w środku właściwie największe wrażenie robi głównie scena, która jest ogromna i właśnie też warto tutaj przyjść, jeśli będziecie mieli trochę czasu i traficie na jakiś fajny spektakl, przyjść tutaj na jakieś przedstawienie teatralne, operę lub koncert, bo naprawdę jak oglądałam jakieś filmiki, to robi niesamowite wrażenie, także na pewno na żywo jest jeszcze, jeszcze lepsze. No a to gwiazda bożonarodzeniowa w ciemności chyba świeci, dowiemy się o tym dzisiaj, także dziękuję. O, i tutaj są na przykład dobre restauracje, one są troszkę drogie, ale na przykład tamta pierwsza ma dobrą pizzę za 5 euro, także to też polecam. To właśnie mina Kacpra. Chyba coś czuję, że chyba tam usiądziemy. To była szybka decyzja, jak zdecydowaliśmy, <laughs> tak też się stało. I przyszliśmy sobie do restauracji na pizzę i Kacper zamówił sobie spaghetti alla carbonara. Także jemy przy arenie i jest super.
Tam za nami jest arena i właśnie fajnie sobie wejść w jedną tutaj z uliczek odbiegających od areny. Nie wiem, czy mnie słychać. I przejść się właśnie tą ulicą, gdzie jest wiele sklepów. Na rogu stoi Louis Vuitton, więc na pewno tutaj traficie. Także jak chcecie zrobić jakieś zakupy, nie wszystkie sklepy są drogie, także naprawdę można się przejść i sobie pooglądać, nacieszyć oko. Tam jest Piazza delle Erbe. W ogóle nie wiem, dlaczego jeszcze nie świecą się światełka, ale mam nadzieję, że zaraz to naprawią. Odbijacie od niego i idziecie prosto tą przepiękną. No i zbliżamy się tutaj na lewo. Na lewo. <laughs> I idziemy do Julki.
O nie.
Całe ściany jeszcze jakieś 2 miesiące temu były zamalowane wszelakimi podpisami, napisami miłosnymi, były poprzyklejane karteczki na gumę, ale uwinęli się z tym dosyć szybko i zamazali wszystko i teraz tutaj możemy sobie przeczytać, że za jakiekolwiek pomazanie tej ściany grozi grzywna 3000 euro, więc generalnie no nie polecam tego robić. A tutaj już balkon Julii. Jest godzina prawie 17, dlatego no tutaj ludzi już nie ma zbyt wielu, ale zwykle są tutaj tłumy. No i można wejść do środka chyba za 7 euro, z tego co pamiętam, a w pierwszą niedzielę miesiąca za 1 euro. Możecie sobie wejść do środka, pozwiedzać muzeum, ale nie róbcie tego. Naprawdę tam w środku nic nie ma, nawet jeśli przyjedziecie tutaj w pierwszą niedzielę miesiąca, to naprawdę jeśli już nie będziecie mieli co robić i będziecie chcieli tam pójść, to wtedy, ale jeśli specjalnie przyjedziecie tutaj po to, żeby tam wejść do środka, to naprawdę nie polecam straconych pieniędzy i czasu, bo w środku nic nie ma, są jakieś rekwizyty z różnych filmów o Romeo i Julii, natomiast nie ma nic odkrywczego i no nie, stracicie czas i pieniądze, tak jak powiedziałam. Tego balkonu tutaj nie było, on został dobudowany dopiero w 30. latach bodajże XIV wieku, z tego, albo później, nie, pewnie coś raz pomyliłam, ale jak coś, to wam wyjaśnię w napisie. No nieważne. Tutaj widzimy, teraz tego nie widzicie, bo jest za ciemno, ale nad drzwiami jest taki kapelusz. To oznacza pochodzenie rodziny, która mieszkała tutaj w tym domu, czyli rodzinę Capellich, która tutaj była. I ona tutaj autentycznie mieszkała. Mówi się, że to na jej podobieństwo tej rodziny właśnie Szekspir Napisał Romeo i Julię, gdzie była rodzina Capulettich. Capelli, no to jest po włosku oznacza właśnie czapkę, dlatego tam jest czapka. A tutaj mamy Julię i grupę głośnych ludzi, dlatego nie wiem, jak będzie z jakością tego nagrania. Chodzi o to właśnie, żeby ją dotknąć po jej piersi, wtedy będzie się miało szczęście w miłości. Jak ci się podoba, Kacper?
W końcu zobaczyłem to przepiękne miejsce. <laughs>
W którym nigdy nie mieszkała Julia.
Julia, ale zawsze. <laughs> Ktoś tu był na balkonie.
No, ale tam można sobie wejść normalnie. Ludzie tam sobie robią zdjęcia na tym balkonie.
A,
Tu jest ulica, którą szliśmy. Jeśli nią przejdziecie, to dojdziecie do pozostałości po murach miasta. Tutaj kiedyś były takie ogromne mury, które rozpościerały się aż dotąd. One były ogromne, teraz zostało z nich tylko to i to było wejście do miasta. I tutaj też na dole są po nich pozostałości, także zobaczcie, dopiero teraz widać, jakie to jest ogromne. Jakie to było ogromne, bo teraz no niestety zostało tylko to. A tutaj, gdzie się świeci ten napis bar, jest czasem, chyba nawet teraz też, pizza za 5 euro i aperol za 2,50 euro. Także możecie tutaj sobie przyjść. Idąc dalej tą ulicą, natraficie na Bazylikę San Fermo, jedną z czterech, o których wam wcześniej mówiłam, że jeśli kupicie sobie jeden bilet za 6 euro, to do niej też macie wstęp. Przeszliśmy teraz przez most i jesteśmy w, tak, że tak powiem, w takiej dzielnicy, która się nazywa Veronetta. Niektórzy uważają to za słodkie, no bo w sumie ta nazwa może się wydać słodka, ale kiedyś, kiedy Verona była pod panowaniem właśnie oni ją tak nazwali, żeby tak jakby umniejszyć tutaj tę część. Że tak powiem, to było takie prześmiewcze, a nie miało na celu niczego uroczego. Byliśmy tam piętro wyżej, jak nagrywałam teraz przed chwilą o Veronetcie, a teraz zeszliśmy piętro niżej, ażeby pokazać Wam najlepszą pączkarnię w Weronie. Tutaj po prostu są najlepsze pączki z pistacją za euro 50. I jak poprosicie pana, żeby one były ciepłe, to on je wam podgrzeje i wtedy ta pistacja tak się rozlewa. Także koniecznie tutaj przyjdźcie, bo są najlepsze pączki na świecie. No, Kacper już się skusił na pączka, także możemy zaraz na żywo test pączka.
test.
Pan ci go podgrzał?
Oj. Tak, podgrzał mi, jest cieplutki.
Wziąłeś z pistacją?
Mhm.
Nie wracam do Polski.
Tak samo będziecie się czuć, jak tutaj przyjedziecie i skosztujecie tych pączków, bo naprawdę nigdy nie jadłam tak dobrego pączka jak ten.
Pyszne.
Jeśli tutaj jakoś traficie, to możecie wejść do tego sklepu. Jest to chyba najtańszy sklep spożywczy w Weronie. Chociaż drugi taki sam jest obok Castelvecchio, więc tam możecie pójść, bo to jest bliżej centrum. I pokażę wam cudo, które tutaj istnieje. I chyba jak wrócę do Polski, to przywiozę 10 słoików tego cuda, czyli kremu z pistacji. Po prostu jest to najlepsza rzecz na świecie, naprawdę. Kosztuje 3 euro, ale warto, uwierzcie mi. W tym miejscu już zakończę ten film, ten krótki przewodnik po Weronie. Mam nadzieję, że jakoś przybliżyłam Wam choć trochę fajne miejsca i te mniej ciekawe, jakieś fajne miejsca na jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Także subskrybujcie, łapki w górę, zapraszam do reszty moich filmików i vlogów. I do następnego. Pa, pa! Może się pożegnam.
Pozdrawiamy Whoopi Goldberg.
Dokładnie.